Medytacja Zen. Oddech spokoju. Podróż do wewnętrznej harmonii. Zapraszam Cię do 15-minutowej medytacji Zen. Przez najbliższe minuty pozwól sobie na oderwanie się od codziennych trosk i skupienie na tym, co naprawdę ważne. Twoim oddechu oraz obecności tu i teraz. Ta medytacja, przeznaczona zarówno dla początkujących, jak i dla osób praktykujących, pomoże Ci odnaleźć równowagę, odprężyć ciało oraz uspokoić umysł. Przygotuj się na podróż w głąb siebie. Każdy wdech i wydech stanie się Twoim przewodnikiem, otwierając drzwi do stanu relaksu i harmonii. Jesteś gotowy? Zaczynamy. Znajdź ciche, spokojne miejsce, w którym możesz usiąść wygodnie. Usiądź na poduszce, krześle lub na podłodze, dbając o to, aby Twoje plecy były proste, a ciało zrelaksowane. Zamknij oczy lub skieruj wzrok lekko w dół, by ograniczyć rozproszenie. Skup się na chwili obecnej i pozwól sobie na głęboki oddech. Weź głęboki wdech i wydech. Pozwól, aby każdy oddech przynosił Ci coraz więcej spokoju, a każdy wydech usuwał nagromadzony stres.
Skieruj swoją pełną uwagę na naturalny rytm oddechu. Obserwuj, jak powietrze wnika przez nozdrza, napełniając Cię życiem i jak spokojnie opuszcza Twoje ciało, zabierając ze sobą wszelkie napięcia. Wdech, wydech, wdech, wydech. Poczuj, jak każdy wdech niesie ze sobą uczucie odnowienia, a każdy wydech pozwala Ci oddać wszelkie troski. Twoje ciało i umysł odnajdują równowagę w tym prostym, naturalnym rytmie. Jeśli myśli zaczną Cię rozpraszać, nie oceniaj ich. Pozwól im przepłynąć niczym chmury na niebie, a następnie delikatnie skieruj uwagę z powrotem na oddech. Wdech, wydech, wdech, wydech.
Przenieś teraz uwagę na swoje ciało. Zacznij od stóp. Poczuj ich kontakt z podłożem, jak stabilnie i pewnie są osadzone. Powoli przenieś uwagę w górę, na nogi, biodra, brzuch. Zauważ, gdzie czujesz napięcie. Pozwól mu się rozpuścić z każdym wydechem. Skup się na klatce piersiowej, ramionach, szyi i głowie. Wyobraź sobie, że wraz z każdym wdechem do twojego ciała napływa ciepło i spokój, a z każdym wydechem opuszcza cię ciężar codziennych trosk. Pozwól sobie na głębokie rozluźnienie. Niech każdy fragment twojego ciała zanurzy się w stanie błogiego relaksu. Gdy ciało już odpocznie, skieruj uwagę na przepływ myśli i emocji. Pozwól im przychodzić i odchodzić, nie angażuj się w nie.
Pomyśl o swoich myślach jak o liściach dryfujących na powierzchni spokojnego strumienia. Nie musisz ich zatrzymywać ani analizować. Wystarczy, że obserwujesz ich pojawienie się i znikanie. Jeśli pojawi się emocja, niezależnie czy radość, smutek czy niepokój, przyjmij ją z łagodnością. Pozwól, aby każdy wydech oddalał cię od intensywności emocji, a wdech napełniał cię spokojem. Pozostań w tej chwili pełnej uważności, gdzie liczy się tylko to, co tu i teraz. Twoja świadomość przypomina spokojne jezioro, w którym odbijają się wszystkie myśli, lecz powierzchnia pozostaje gładka i niezakłócona. Zanurz się w uczuciu jedności z otaczającym cię światem. Poczuj, jak z każdym wdechem nawiązujesz głębsze połączenie z samym sobą i naturą. Pozwól, aby ta wewnętrzna cisza napełniała cię siłą i spokojem, niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz. To twój azyl, miejsce, gdzie zawsze możesz znaleźć ukojenie.
Powoli zacznij wracać swoją uwagę do otaczającej Cię rzeczywistości, nie tracąc jednak uczucia spokoju, które towarzyszyło Ci przez całą medytację. Delikatnie porusz palcami u rąk, lekko potrząśnij stopami. Poczuj, jak energia powoli powraca do Ciebie. Kiedy poczujesz się gotowy, otwórz oczy. Nie spiesz się. Pozwól, aby Twój umysł i ciało powoli dostosowały się do codziennego rytmu. Podziękuj sobie za ten czas, za możliwość zatrzymania się i wsłuchania w siebie. Zabierz ze sobą uczucie głębokiego spokoju i równowagi, które możesz przywołać w każdej chwili, gdy tylko zapragniesz. Ta medytacja to podróż do wnętrza, gdzie oddech staje się kluczem do spokoju, a każda chwila obecności przynosi ulgę i równowagę. Regularna praktyka pozwala lepiej radzić sobie z codziennym stresem i odnaleźć wewnętrzną harmonię. Pamiętaj, że każdy wdech i każdy wydech to okazja, aby na nowo poczuć życie tu i teraz. Podziękuj sobie za ten czas. Niech spokój i uważność towarzyszą Ci przez resztę dnia, a każdy kolejny oddech przypomina Ci, że jesteś częścią nieskończonej podróży ku wewnętrznej harmonii.